Śląsk Wrocław zimę spędzi jako lider P K O B P Ekstraklasy, Jagiellonia wiceliderem, chociaż show w dziewiętnastej kolejce kradnie jej Puszcza Niepołomice. Lech Poznań zwalnia trenera. Cześć, ja nazywam się Krzysztof Sendecki, a to są top momenty ostatniej w tym roku dziewiętnastej kolejki P K O B P Ekstraklasy. siedemdziesiąt pięć lat istnienia świętuje jeden z najbardziej utytułowanych klubów w historii polskiej piłki nożnej. Górnik Zabrze podejmuje Wartę Poznań. W dwudziestej ósmej minucie Lukas Podolski do Daisuke Yokoty, myli się Bogdan Tiru i Japończyk strzela gola dla gospodarzy. Górnik na prowadzeniu. To już siódmy gol Yokoty w tym sezonie. Japończyk gra znakomicie. Na początku drugiej połowy zalicza asystę, a Adrian Kapralik podwyższa na dwa zero. Brawa od trenera Jana Urbana jak najbardziej zasłużone. Wynik na trzy do zera w doliczonym czasie gry ustala Poldi. Drugi gol Podolskiego w tym sezonie. Jubileusz w Zabrzu udany. Górnik rozbija Wartę trzy zero i zimę spędzi na siódmej pozycji. Warta tuż nad strefą spadkową. Przenosimy się na Dolny Śląsk. Derbowe starcie pomiędzy Zagłębiem Lubin a Śląskiem Wrocław. W pierwszej połowie Rafała Leszczyńskiego do wysiłku zmusza Dawid Kurminowski. Piękna przewrotka, ale też dobra interwencja golkipera lidera Ekstraklasy. W pierwszych czterdziestu pięciu minutach przewagę miało Zagłębie, ale druga połowa zaczyna się od gola dla Śląska. Żuchowski i jeden do zera dla gości. Kwadrans przed końcem strzał Piotra Samca-Talara, broni Jasmin Buricz, ale dobitka jest już skuteczna, to Erik Exposito. Czternasty gol najlepszego strzelca Ekstraklasy. Zagłębie zdobywa bramkę kontaktową za sprawą Juana Munoza, ale na więcej miedziowych nie stać. Śląsk Wrocław wygrywa w Lubinie z Zagłębiem dwa jeden i zimę spędzi w fotelu lidera P K O B P Ekstraklasy. Zagłębie liczyło chyba na coś więcej niż ósma lokata. Po trzech zwycięstwach z rzędu i po wydostaniu się ze strefy spadkowej Puszcza Niepołomice podejmuje wicelidera Jagiellonię Białystok. I goście już w piątej minucie obejmują prowadzenie, z rzutu wolnego trafia Bartłomiej Wdowik. To jego dziewiąty gol w sezonie, więcej ma tylko Exposito. W siedemnastej minucie na dwa do zera podwyższa Nene. Portugalczyk korzysta ze znakomitego podania Mateusza Skrzypczaka. Nie mija kwadrans gry, a po pięknej zespołowej akcji Dieguesa, Pululu, Nene i Jesusa Imaza Hiszpan podwyższa na trzy do zera. A powinno być wyżej, bo José Naranjo przegrywa pojedynek z Oliwierem Zychem, a Imaz dobija obok słupka. Do przerwy Puszcza nie oddała żadnego celnego strzału na bramkę Jagi, ale po przerwie Artur Siemaszko zmniejsza rozmiary porażki, już tylko jeden do trzech. I znów powinno być jeden do czterech, ale Dominik Marczuk w takiej sytuacji fatalnie pudłuje.
Niespełna pół godziny do końca meczu Naranjo fauluje Jakubę. Rzut karny. Artur Craciun z jedenastu metrów nie zwykł się mylić. zero trzy robi się dwa do trzech. A to nie koniec, bo kwadrans przed końcem Taras Romańczuk wbija piłkę do własnej bramki. Gol jednak nieuznany. Chwilę wcześniej był spalony. Ciągle Jaga prowadzi trzy do dwóch, jednak od osiemdziesiątej minuty musi grać w osłabieniu, bo drugą żółtą, a w konsekwencji czerwoną kartkę dostaje Taras Romańczuk. Beniaminek to wykorzystuje. Kolejny faul w polu karnym, tym razem Nene przewraca Serafina i ponownie piłkę z jedenastu metrów do bramki pakuje Artur Craciun. To już szósta bramka reprezentanta Mołdawii, niesamowita historia. Puszcza Niepołomice odrabia trzybramkową stratę, kończy się wynikiem trzy trzy, a jesień Jaga kończy na drugiej pozycji w tabeli. Puszcza najwyżej z Beniaminków i nad strefą spadkową. Jedziemy do Łodzi, Widzew gra z Pogonią Szczecin, tuż przed przerwą Andrzej Ciganiks do Frana Alvareza, gospodarze zasłużenie prowadzą jeden do zera. Ale na przerwę schodzimy przy wyniku jeden jeden, bo Kamil Grosicki doprowadza do wyrównania. Świetna odpowiedź portowców, ósmy gol Grosika w rozgrywkach. I to wciąż jeszcze pierwsza połowa. Biczachczjan do Koulourisa broni, ale jak Henryk Ravas! Niesamowita interwencja golkipera Widzewa. Zaraz po wznowieniu gry po przerwie swojego ósmego gola strzela Eftymis Koulouris. Pogoń przyzwyczaiła swoich kibiców do tego, że pierwsza traci bramkę, ale często potrafi odwrócić losy meczu. Tak jest w starciu z Widzewem. Ekipa ze Szczecina, z Łodzi wywozi trzy punkty. Portowcy kończą rundę na szóstej pozycji, Widzew na dwunastej. Serdeczne przywitanie trenerów Radomiaka Radom i Lecha Poznań. Jeszcze do niedawna Maciej Kędziorek był asystentem Johna van den Broma. Teraz stają naprzeciw siebie i drużyna van den Broma ma przewagę po dwóch kwadransach. Joel Pereira zalicza asystę, Nika Kwekweskiri strzela swojego pierwszego gola w tym sezonie. W odpowiedzi Pedro Henrique próbuje zaskoczyć Bartosza Mrozka, ale bramkarz Lecha górą i to dwa razy. Zaraz po przerwie Pereira do asysty dokłada gola i Kolejorz prowadzi z Radomiakiem już dwa do zera. Lech prowadzi, ale traci Jespera Karlströma, druga żółta i w konsekwencji czerwona kartka. Radomiak z przewagą jednego piłkarza rusza do odrabiania strat. Jan Grzesik do Dawida Abramowicza i bramka kontaktowa. To już doliczony czas gry, na tablicy wyników wciąż jeden do dwóch. Leandro w pole karne, tam spore zamieszanie i ostatecznie Leonardo Rocha doprowadza do remisu. Radomiak remisuje z Lechem dwa dwa, a John van den Brom po tym spotkaniu traci pracę. Do końca sezonu Lecha Poznań poprowadzi doskonale znany w Poznaniu Mariusz Rumak.
W Łodzi starcie mistrza i wicemistrza pierwszej ligi z poprzedniego sezonu, ale też ostatniej i przedostatniej drużyny w tabeli Ekstraklasy. L K S po tym przepięknym trafieniu Angela Hottiego wychodzi na prowadzenie. Wow, co za gol! W pierwszych czterdziestu pięciu minutach Ruch nie oddaje nawet celnego strzału. Prowadzenie L K S-u utrzymuje się do osiemdziesiątej ósmej minuty. Wtedy to jednak Przemysław Szur wyszarpuje punkt dla niebieskich. Remis jeden jeden nie cieszy nikogo. Ruch i L K S kończą rok na dwóch ostatnich miejscach w tabeli. Po odpadnięciu z europejskich pucharów mistrz Polski Raków Częstochowa gra z broniącą się przed spadkiem Koroną Kielce. Do przerwy niewiele się dzieje, bo Korona gra bardzo skutecznie i mądrze w obronie, a Raków nie ma pomysłu na przełamanie defensywy gości. W przerwie podziękowanie od kibiców i klubu dla Tomasza Petraszka, który w Rakowie spędził aż siedem lat. W drugiej połowie gospodarze grają nieco lepiej, stwarzają więcej sytuacji podbramkowych, ale Korona wychodzi z takimi kontrami. Podgórski do Konstantyna, ten do Dalmału i bramka dla Kielczan. Gol jednak nie zostaje uznany, bo po analizie V A R, zdaniem sędziego, Jakub Konstantyn przyjął piłkę ręką. I gdy wydaje się, że w Częstochowie nie zobaczymy goli, Bartosz Nowak dośrodkowuje z rzutu rożnego, a Piotr Malarczyk pechowo wbija piłkę do własnej bramki. Po golu samobójczym Korony Raków prowadzi jeden do zera. A może ostatecznie wygrać jeszcze wyżej, bo w doliczonym czasie gry ręka Miłosza Trojaka w polu karnym i rzut karny. Fabian Piasecki nie broni Konrad Forenc i dobitkę też. Kapitalna parada bramkarza Korony, ale to wszystko tylko na pocieszenie, bo Korona przegrywa z Rakowem zero jeden. W Gliwicach mistrzowie remisów piłkarze Piasta podejmują Stal Mielec, Kądzior z rzutu wolnego, Mosór i Tomasz Huk na jeden do zera. No nie najlepsza też interwencja bramkarza Stali Mateusza Kochalskiego. To była pięćdziesiąta pierwsza minuta, a jedenaście minut później akcja Michaela Ameyaw. Najsprytniejszy w polu karnym jest Jorge Felix. Drużyna Aleksandra Vukovicia prowadzi już dwa do zera. Mija kolejne jedenaście minut i Damian Kądzior ustala wynik na trzy do zera. Piłka po jego uderzeniu z rzutu wolnego odbija się jeszcze od Piotra Wlazły i ląduje w siatce. Piast, który zremisował w tym sezonie aż dwanaście meczów, odnosi drugie zwycięstwo z rzędu i zimuje w środku tabeli. Stal ma dwa punkty mniej. Dwumecz pomiędzy Legią Warszawa a Cracovią kończy rundę jesienną. Najpierw w niedzielę drużyny stają naprzeciw siebie w stolicy przy Łazienkowskiej. Po nudnej pierwszej połowie drugą gospodarze zaczynają w najlepszy możliwy sposób. Paweł Wszołek do Ernesta Muciego, Patryk Kun i gol dla Legii. Analiza, czy nie było spalonego, ale nie, nie było spalonego, a więc jeden do zera.
Zespół Kosty Runjaicia, który jako jedyny polski klub wiosną wciąż będzie występować w Europie, całkowicie kontroluje wydarzenia na murawie w starciu z Pasami. Po zagraniu ręką Kamila Glika z rzutu karnego na dwa do zera podwyższa Blaž Kramer. Takim wynikiem kończy się to spotkanie. Po meczu dociera smutna informacja. Zmarł właściciel Cracovii, profesor Janusz Filipiak. Przed środowym zaległym meczem drugiej kolejki w Krakowie pożegnanie wieloletniego prezesa Pasów. Pamięć profesora Filipiaka uczczono minutą ciszy. Po pierwszym gwizdku, podobnie jak trzy dni wcześniej w Warszawie, do przerwy niewiele się dzieje, z jednym wyjątkiem. Długą piłkę od bramkarza Sebastiana Madejskiego dostaje Benjamin Kalman. Kalman przepięknym strzałem zapewnia gospodarzom prowadzenie. Popatrzmy raz jeszcze, cudowne uderzenie Benjamina Kalmana do przerwy. Cracovia Legia jeden do zera. To już druga część gry. Karol Knap, prostopadłe podanie do Kalmana i Benjamin Kalman na dwa do zera. Drugi gol Fina w tym meczu. A Legia, no cóż, marnuje nawet takie sytuacje i przegrywa w Krakowie zero do dwóch. Dzięki temu Pasy wydostają się ze strefy spadkowej, a Legia nie wskakuje na podium. Przed Wami tabela po dziewiętnastu z trzydziestu czterech meczów P K O B P Ekstraklasy. Liderem jest Śląsk Wrocław przed Jagiellonią Białystok. Trzeci Lech Poznań. Dalej Raków, który ma mecz zaległy. Legia piąta, Pogoń szósta. W strefie spadkowej Korona Kielce, Ruch Chorzów i Ł K S. czternaście goli strzelił najlepszy jak dotąd snajper Ekstraklasy Erik Exposito. dziewięć ma Bartłomiej Wdowik z Jagiellonii, po osiem Grosicki, Koulouris, Szkurin i Enrique. Z okazji Świąt Bożego Narodzenia życzymy Wam wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia i radości, a także wspaniałego nowego roku. Ekstraklasa wraca dziewiątego lutego.
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.